Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj Kia Sportage hybryda wersja BusinesSLine, ale chciałem Wam coś pokazać, czego na tym kanale jeszcze nie było, czyli akcesoryjne progi do Kia Sportage. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage jeden sześć turbo, benzyna sto osiemdziesiąt koni plus silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma dwieście trzydzieści koni i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Wersja z napędem na przód, wersja wyposażenia BusinesSLine z pakietem Drive Wise Plus z akcesoryjnymi progami. Cena samochodu na rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci, cena cennikowa samochodu na rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta złotych brutto. Wersja BusinesSLine to felgi aluminiowe osiemnaście cali, oczywiście, e, oświetlenie full L E D, mało tego, przednie światła to są te inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D. Wersja z pakietem Drive Wise Plus, czyli mamy system kamer trzysta sześćdziesiąt, mamy obraz z kamer pod lusterkiem jako obraz z martwego pola, mamy s-, również system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego lub w miejsce parkingowe i to fajne. Mina przechodniów na ulicy jest bezcenna, kiedy widzą, że samochód sam jeździ. Korzystacie z, te, z tego udogodnienia? Mi się zdarza, powiem szczerze. Progi tak wyglądają z bliska. Tutaj logo Sportage. Cena progów trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć. Nośność podobno dwieście kilogramów, podobno można na tym nawet stanąć. Tak to wygląda od spodu. Czyli jest szansa, że może jakoś znacząco nie będą podnosiły spalania. Ładne, pozdrawiam panią Ewę. To pierwsze progi, które montujemy do Kia Sportage. Dziękujemy za zaufanie, dziękujemy za odwagę. Może teraz faktycznie sprzedaż tych progów ruszy. Życzę tylko przyjemności z jazdy i zapraszamy częściej. Tymczasem zajrzyjmy do środka.
Podświetlane klamki, wykończenie na miękko, pełna elektryka, składanie lusterek. W lusterkach mamy czujnik martwego pola. Wielofunkcyjna kierownica, kierownica skórzana podgrzewana, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu, selektor zmiany biegów Shift by Wire, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, dwa uchwyty na kubek, podłokietnik, półskórzana tapicerka, fotel sterowany elektrycznie. Ładna jest ta tapicerka, fajnie wyprofilowane, wygodne te fotele, duży zakres regulacji, przednia część, cały fotel, kąt nachylenia i podparcie odcinka lędźwiowego. Kolor tego ambientowego oświetlenia oczywiście można zmienić. Zajrzyjmy do tyłu. Skrajne siedziska podgrzewane z dwustopniową regulacją. Kanapa dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Podłokietnik, nawiew dla pasażerów z tyłu jeszcze z regulacją temperatury, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Moje ulubione zagłówki. Sufit w wersji BusinesSLine jest szary. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić, żeby ta klapa się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem do zamkniętego auta. Można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania. O, tu mała poprawka jeszcze. Tutaj jest otwór, żeby ten pas nam nie stukał, więc jeżeli coś wam stuka i ten pas sobie wisi, to można go tutaj wpiąć. Ciężko to zrobić. O, proszę bardzo. Składanie oparć. Składanie oparć, zaczep na siatkę. Tutaj przyjdzie jeszcze roleta. Ale proszę, chłopaki znaleźli fabryczne miejsce na tą roletę. Tu pod spodem jest koło dojazdowe, jeszcze kawałek schowka, albo ewentualnie można zrezygnować z schowka i powiększyć, opuścić podłogę, powiększyć pojemność bagażnika. Kolor Dark Pentametal, czyli potocznie zwany grafitem. Plastikowe nakładki na progi, jeszcze szybki rzut na konsolę przednią z perspektywy pasażerów z tyłu. Progi. Tak jak na to patrzę, to chyba tutaj cała ta osłona była wymieniona, tak mi się wydaje.
Ładnie to wygląda. Wiadomo, przy wysiadaniu, przy wsiadaniu trzeba albo nogą stanąć na ten próg, albo zrobić długiego kroka. Fotel pasażera również sterowany elektrycznie, również podgrzewany. Tutaj jest jeszcze poduszka oddzielająca kierowcę od pasażera, tu ją można wyczuć. I deska. Nitka, przeszycie, deska wykończona na miękko. Tutaj jest ambientowe oświetlenie. Schowek, wyłączenie poduszki czołowej. Z tej perspektywy widać, jak fajnie zakrzywiony jest ten ekran i jak on fajnie nowocześnie wygląda. Kamera. Inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D. Trochę kilometrów ostatnio przejechałem Sportage'em i ja nadal nie mogę wyjść z podziwu, jak te inteligentne, adaptacyjne reflektory działają. Czujniki, kamera przednia i radar do aktywnego tempomatu i do hamowania autonomicznego. A tu podejrzewam jest ten głośniczek, który imituje nam jazdę w trybie elektrycznym. Ładny. Cyfrowe zegary, obraz z kamer pod lusterkiem. Kamera, kamera wsteczna i rzut z góry po prawej stronie, czyli kamera trzysta sześćdziesiąt. Trochę kolor nam się nie zgadza, ale poza tym wszystko jest tak, jak być powinno. To jest obraz dookoła w czasie rzeczywistym. Dwufunkcyjny panel, czyli sprytne rozwiązanie, które ja polubiłem. Tutaj jest indukcyjna ładowarka, selektor zmiany biegów. Działa to w ten sposób: wsteczny, drive i parking. Oczywiście, żeby zmienić bieg, trzeba wcisnąć hamulec. Grafika zegarów do ustalenia. Tutaj mamy lusterko fotochromatyczne, system e-call, światła z funkcją follow home, czyli one za chwilę się wyłączą. Chociaż muszę powiedzieć, że ten próg jest na tyle krótki, że faktycznie jak się postaramy, to jest szansa nie zahaczyć nogawką. A to mi faktycznie sprawiało problem przy Sorento. Przy Sorento też mamy takie progi zamontowane w naszym testowym.
Chociaż możliwe to jest też, że w Sorento wysiada się jeszcze wyżej, czyli ten krok musi być jeszcze dłuższy. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Pani Ewie życzę tylko przyjemności z jazdy. Dziękuję za zakupy, dziękuję za zaufanie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.